Codziennie twój mózg oszukuje cię i nawet o tym nie wiesz.
Fakt pierwszy. Kiedy widzisz coś, czego się spodziewasz, mózg uzupełnia obraz, nawet jeśli nie widzisz wszystkiego. To iluzja poznawcza.
Fakt drugi. Efekt potwierdzenia. Twój mózg szuka informacji, które potwierdzają to, w co już wierzysz, i ignoruje całą resztę.
Fakt trzeci. Kiedy wspominasz coś, nie odtwarzasz wydarzenia, tworzysz jego nową wersję. Wspomnienia to nie nagrania, to opowieści, które zmieniają się z czasem.
Fakt czwarty. Twój mózg kocha skróty. Dlatego daje ci uczucie, że już to widziałeś, déjà vu, nawet jeśli to tylko podobny układ światła i dźwięku.
Więc jesteś ofiarą iluzji, ale też jej twórcą.
Zgarnij wiedzę. Zmieniaj swój sposób myślenia.